Dyrektorowi. No bo skoro, proszę Państwa, pan starosta mówi, że nie i że mówi w imieniu zarządu szpitala, że nie, a jednak fakty mówią co innego, to może jest jakaś, nie wiem, uchwała intencyjna, jakiś inny dokument, albo chociażby rozmowy na zarządzie na przykład z panem dyrektorem. Tak, idźcie w tym kierunku i prywatyzujcie, bo mieszkańcy powiatu powinni wiedzieć, tak, w którym kierunku zmierzają władze, które zostały wybrane, żeby ich interesów tutaj bronić. Zabieg, który jest zaplanowany przez osobę, która na przykład no, została zdiagnozowana, dobrze, to za 2 tygodnie będzie operacja, wpisano do grafiku planowych zabiegów i ona jest w tym czasie operowana. W tym czasie, proszę Państwa, gdy się zdarzy ostry przypadek typu wypadek drogowy i tak dalej, w tym czasie ten lekarz jest sam i nie ma możliwości, żeby zdiagnozować, tak? Takie przerzucanie jest po prostu pacjentem, on musi czekać. Ten już to, co mówiłem na jednej konferencji, po wypadku 2 godziny człowiek czekał, karetka go przywiozła, 2 godziny czekał po wypadku, aż się nim zajęto. Szczęście nie miał żadnego wylewu wewnętrznego. To jest normalność w tym szpitalu. I teraz pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego zabiegi planowe jakby zabierają kadrę, że tak powiem, specjalistów, tam się to robi, a tutaj nie. Proszę Państwa, odpowiedź jest niestety prozaiczna. Kasa. Okazuje się, że zabiegi planowe są bardzo dobrze płatne przez NFZ. Natomiast, i oczywiście ewentualne prywatne, chociaż ja rozumiem, że NFZ w tej chwili prywatnych zabiegów chyba nie realizuje, ponieważ nie jest jeszcze spółką i chyba tego nie może robić. Niemniej właśnie, żeby ratować budżet w jakimś sensie, to robi się planowe, one idą cały czas, prawda, 10 zabiegów, 20 zabiegów, dopiero potem, jak już się skończą, lekarze mogą przejść do tych pacjentów, którzy tam oczekują na SOR-ze. Czyli jakby nie idzie myśl, nie wiem, działalność dyrekcji nie idzie w kierunku, no pomagajmy naszym pacjentom, tak, właśnie tym, którzy nagle coś się stało, tylko po prostu zarabiamy pieniądze i tak dalej, gdyby coś się stało, no to się stało, tak. To jest na tej zasadzie. Niestety, proszę Państwa, ja to tak odbieram, jako zwykły mieszkaniec tego miasta i powiem szczerze, strach, jak się komuś coś stanie, żeby teraz tam pójść do lekarza. Tak jak mojej córce, która pojechała z dławiącym się wnuczkiem, bo się tutaj zakrztusił, mówi lekarz, proszę jechać do Wejherowa. Samemu jechać, nie karetką, nie ze specjalistą, nie z lekarzem, tylko wsiedź pan do samochodu i do karetki, i do Wejherowa, do szpitala, bo tam pomogą, my nie. No to się pytam, po co nam ten szpital, tak? 3 razy w ciągu podobno ostatnich 7 lat, jak mówią tutaj pracownicy, SOR był odnawiany, remontowany właśnie i był taką, i oczywiście otwierany, tak? Taką pompą, że ten SOR to jest ta chleb, prawda, ta sól tej ziemi i tak dalej. Okazuje się, że nie, tak? Tu jest ten problem. Nie wiem, do czego to miałoby zmierzać, ale właśnie myślę, że te wypowiedzi pana dyrektora w prasie, tak, którego niczego nie ukrywa, chociaż na forum Rady nie chciał o tym za bardzo mówić, a dzisiaj jak pan Starosta mówił o tym, że dyrekcja szpitala nie ma żadnych planów prywatyzacyjnych. Kiwał głową, że nie, że oczywiście się zgadza z panem starostą, że nie ma żadnych planów. No to te słowa przeczą, tak? I już palicho te 6 lat temu, no ale te ostatnie z sierpnia tego roku, tak? Z wywiadu w gazecie naszej lokalnej. Więc tutaj, proszę Państwa, ewidentnie chyba zmierza dyrekcja do tego, żeby to sprywatyzować. Proszę Państwa, jakby też potwierdzeniem na to jest, proszę Państwa, to, co robi dyrekcja, bo nie wiem, czy Państwo pamiętacie, 21 na naszej sesji Rady Miasta była kwestia 100 tysięcy złotych przekazania z budżetu miasta na remont pracowni endoskopowej, tak? No i ja się tam jakby uparłem, tak jak to zwykle się Szreder uparł, żeby te pieniądze dać na specjalistów, tak? Brakuje nam kardiologów, brakuje nam endokrynologów, o tym nawet pan Rudyk mówił też na sesji, czy będzie taka poradnia i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, ucięto pomysł endokrynologicznej poradni i kardiologicznej, nie ma w ogóle. Od razu w zarodku. I co robimy? Nie inwestujemy w specjalistów, inwestujemy, proszę Państwa, w mury. W mury, ocieplanie i tak dalej, remontowanie. I teraz wczoraj się dowiedziałem, kto jest specjalistą od endoskopii w lęborskim szpitalu. Pan doktor Feszak, proszę Państwa. Jedyny specjalista. Ponieważ pan doktor Skocki, który był, dostał wypowiedzenie. Został zwolniony z pracy. Proszę Państwa, to jest... Ja nawet gdybym ja wiedział, że pan Feszak co na sesji występował, że to właśnie potrzebne, że trzeba te mury, no to powiem szczerze, ja go teraz zapytam o to. Jak on się czuje, że on dla siebie, no oczywiście on powie, że nie, bo to dla szpitala i tak dalej, tylko proszę Państwa, nie ma potrzeby, znaczy inaczej. Fajnie by było, gdyby w lęborskim szpitalu były wszystkie możliwe poradnie, tak? Kardiologiczna, laryngologiczna, jakieś tam jeszcze, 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 no bo wtedy byłaby pełna opieka.